No chodź, szybko.
Ale ślepy, ty może z drugiej strony stań.
No do przodu, do przodu.
I teraz ty, uwaga.
No i teraz Kuba pcha.
Ale niech on zejdzie. Złaź.
Tylko nie stań im twarzą do tego.
No co ty?
No i pchajcie.
Co?
Już. Nazywam cię Ślepak!
No prawie o to chodziło.
No właśnie, prawie. <laughs> Nie mogę. A co to jest?
Ja po niego zaraz wejdę.
Co tam ma?
Tak, ale żeby kajak nie odpłynął.
Wiem. To dobrze wiem.
Ty to wiesz, tyle coś jest.
Wiesz, jest kurwa zimna woda?
Ale tak, to będzie zimniejsza woda.
No co ty nie powiesz?
Zapomniałem wam o tym powiedzieć.